Siemanko, ja jestem Muchomor, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy razem z Mr. Godzillą.
Elo?
No i tak, gramy sobie w Jurassic Blocky. I no tak, Godzilla również w tą grę ma i sobie dzisiaj razem pogramy. Ale co jest ważne, wyszedł do niej nowy update. Update z najnowszego filmu Jurassic World. Jak nie oglądaliście, to możecie nie wiedzieć o wielu rzeczach, ale ogólnie był fajny. No i to jest update właśnie z tego filmu i rzeczy tutaj są normalnie odwzorowane. Tu jest pole wysokiej trawy i tam dalej jest również stacja benzynowa. Skąd o tym wiem? No bo 5 minut sobie tutaj pohasaliśmy, bo
Uwaga, Indominus idzie.
Indominus. A no faktycznie, tam jest właśnie Indominus.
No.
No ale on jest za Nie, nie, nie.
Za mocne, ale jest...
No zostaw, gościu. No uciekamy.
Co my ci zrobiliśmy? Jeden.
<clears throat>
Jestem ciekaw, co tu jest. Zobaczymy?
A właśnie, co to?
U.
Co to? Ej, to...
O, prototyp Mutadona.
Ej, tak, to są mutadony i to jest to laboratorium z pierwszej sceny.
Czekaj. Indoraptor jest.
Jest Indoraptor, widzowie.
Ej, tutaj są te wenty.
A właśnie, to są wenty, którymi uciekali. No, powiem wam tak. Mapa jest co najmniej parę razy większa od poprzedniej. Tutaj naprawdę łatwo się zgubić.
No.
Co to jakieś... Ej, pójdźmy tą drogą świetlną. Nie wiem, na razie sobie poeksploruję tą mapę.
Ej, może wejdziemy tam na górę?
Ja nie wiem, gdzie to prowadzi Godzilla. W każdym razie, no ta mapa jest na pewno ciekawa.
Czekaj.
No chodź ścieżką, Godzilla. Ej, dobra. Tam widzicie, jest jakiś budynek. Co to jest, Godzilla?
No.
Czy to nie jest ta stacja benzynowa z filmu? Chyba tak.
Czekaj, sprawdzę. Ej, ja spadłem.
<laughs> Spadłeś do jakiegoś wenta. Typowy Godzilla.
Ej, serio da się tam wpaść. Weź się wejdź na te kraty.
Tak.
A jestem ciekaw, czy tam się da wejść.
No tak. Ja jestem za gruby. A nie? Nie. Ej!
Ej, Delfini, ej, no jesteś serio za grubym.
Ej, serio.
Ej, da się tutaj wejść.
Ej, dobra. Ej, a mogę tutaj coś kupić? Ej, ja chcę coś kupić. Zauważyliście, widzowie, że jakby jest mniej dinozaurów na, nie wiem, metr kwadratowy? Jakby...
Pewnie dlatego, że ta mapa jest dużo większa niż poprzednia.
No tak. Bo poprzednia była taka ściśnięta, a teraz tutaj można się naprawdę zgubić.
Ciekawe, nie wiem. Ej, widzowie, bo tutaj Godzilla się chyba koleguje z jakimś innym Yutyrannusem, bo...
No to jest mój gatunek, a ona raczej nie były kanibalami, na szczęście.
No, ale Godzilla, patrz. Tam tutaj, czekajcie. Tam tutaj właśnie, gdzie wskazuje myszką, to jest chyba to miejsce, gdzie był ten Quetzalcoatl i gdzie tego typa tam powarł, co? Tam u góry jest taka grota.
Ej, no co mnie bijesz? Nie, no zaatakował mnie.
No trzeba go zabić.
Ej, sorry.
No to nieźle. Dobra. Co tu się dzieje? Nie wiem, ja tej biję.
Dobra. Ej!
O. No, gościu. Nie zadzieraj z nami, nie ma żadnej. Nie wiem, czy widzicie, ale ta... Co? Tam na górze jest taka grota.
Ej, chodź.
To chyba...
Ty tam w ogóle wlazłeś, bo ja nie mogę wejść.
No... Tutaj normalnie, tutaj po tej ścianie. Barionyksy mogą. I co?
A dlaczego Yutyrannusy nie mogą?
Nie wiem, ale tak, tutaj są te jajka. Mogę je zjeść. Ja chcę je zjeść.
Czekaj, zmienię dinozaura.
No to zobaczymy. Chyba zaraz. Czy jakieś dinozaury w sklepie nie są nowe, albo jakieś nowe skórki. Dobra, widzowie, jesteśmy już w sklepie i... O, jest nowy. D-Rex jest. O, jest D-Rex. Ej, to jest... Nie, Defeat D-Rex. Czyli co, trzeba go zabić? No, on będzie gdzieś na mapie? Ej, można go kupić! <laughs> Można go kupić za 25 tysięcy.
Ej, serio?
No tak, jak kupisz tej, jak klikniesz w tej w Defeat D-Rex, to normalnie. Czy chcesz kupić D-Rex za 25 tysięcy Dino Coins? Ale duży. Tytanozaur. 10 tysięcy kosztuje. Ma 5 tysięcy zdrowia.
Ej, dobra.
Ty, ale co?
Ej, dobra, kupuję go.
Ale...
Jeśli będę miał na to hajs.
Ej, widzowie, bo tutaj patrzcie, bo to jest jakiś D-Rex, ty. Ale to jest jakiś gracz.
No.
To normalnie...
Widziałem.
Ale on jest wielki, ty. A mogę...
Okej, okej. Ale on jest chyba dość wolny. Dobra, nie, on nie jest wolny. Dobra. Dobra, sorry. Proszę pana. Ja jednak nie chcę się z panem bić. Okej, to jest jakiś krater. Jakiś... Tu jest jakiś... To jest Godzilla.
To ja.
Siema, on się przesiadł akurat na Galimima.
No.
Jesteśmy. Dobra, to jest jakiś krater. Ja sobie coś nowego kupię. Ej. Ja myślę, że sobie kupię... Carnotaura. Bo jednak tym Baryonyxem nie chcę grać. Sobie kupuję Carnotaura. I mam Carnotaura, mówię jeszcze jakąś skórkę, bo mam jeszcze 300, a czy 400. O, ej, ten... Czekaj. Co to jest?
Tak, Maryna.
Oliwka. Ten akwamaryna 200 kosztuje. No to dobra. Dobra, mam takiego Carnotaura. Przetestujemy go w boju. Oho, dobra, jest ten krater. Dobra, ale... Ej, nie, piękny jest ten Carno. Aha, to jest D-Rex. Ja spadam.
Widzisz D-Rexa?
No tak, bo ja jestem w tym kraterze i mnie goni jakiś D-Rex.
Właśnie widzę, jak go tam <clears throat> atakujesz.
No i dobra, lecimy do tego. Nie, ja na niego lecę. My będziemy tutaj po prostu zabijać wszystkich, którzy tutaj nie są...
Ej, Velociraptor!
Okej. A tutaj tego gościa będę. Ale ten Carnotaur to jest naprawdę dobry. Przyjemnie mi się nim gra. Cyk. Ej, Godzilla, uważaj. Bo Godzilla, jakbyście nie widzieli, to jest ten tej mały, co mi się plącze pod nogami.
Ej, jest ten! Ktoś se gra D-Rexem.
Ej, to jest faktycznie D-Rex. Ej, co to za zgromadzenie jakieś wielkie, ty? Nie wiem, ja tutaj rozwalam typów. Jakiś. Ej, drugi Carnotaur, tylko w innej skórce, go podjeżdżam. O, pięknie.
Pomocy?
Ej, dobra, ja lecę na tego D-Rexa, normalnie. Ty.
Tego Durexa.
Tak, Distortusa Rexa.
Aha. O nie!
O kurde.
Ej, zrobiło mi się czerwono na ekranie, widzicie to, widzowie?
No mi też.
<laughs> Ej, ale ty, ale efekt. O,
Okej, I'm dead.
właśnie widziałem. Właśnie tej Godzilla poległ. No nie, no nie, Apatozaur, no nie, no. Apatozaur mnie teraz bije, no.
Zaraz ja tutaj przyjdę, Ankylo.
Ale przecież tu nie ma w Ankylo. 1 HP! 1 HP! 1 HP, widzicie to?
Mam Ankylo.
Masz Ankylozaura, sobie też kupię.
No.
W każdym razie, widzowie, myślę, że na dzisiaj to by było już na tyle. W każdym razie, no, ciekawa ta aktualizacja. Dobra, widzowie, no na dzisiaj to by było już na tyle. Jakbyście chcieli więcej odcinków z tej gry z Godzillą, no to możecie zostawić łapkę w górę, jak nie, no to możecie również subika zostawić.
I subika.
A na dzisiaj to by było już tyle. Siemanko.